Cześć, siemanko, witam was na kanale Rybnięci. Dzisiaj odmiennie Mikołaj zabrał mnie nad rzekę Brennicę w Brennej. No i co, dalej będę szlifował technikę muchową. Także Mikołaj, siemano.
Siemano, cześć Sewerinie.
Yy.
Cześć wszystkim, witajcie.
No i co, i spróbujemy złowić jakieś pstrągi. Yy, Chyba na jednym z filmików wspominałem, że w życiu nie złowiłem pstrąga potokowego. Chciałbym to dzisiaj zrobić. Yy, Mam dobrego nauczyciela, także dzisiaj mucha. No i co, atakujemy rzekę Brennicę.
Atakujemy rzekę Brennicę. Takie maleńkie sprostowanie. Niestety dowiedzieliśmy się, że są zawody. Nie sprawdziliśmy sobie tego. Są zawody na tej rzece, ale na szczęście na dolnym odcinku. Chciałem tutaj Seweryna wziąć też na dolny odcinek dzisiaj, żeby cała Brennica była przez nas spenetrowana. Chciałem zrobić taką wycieczkę, tak jak ja tutaj przeważnie operuję. No, ograniczyło nas to tylko do górnego odcinka, ale na tyle jest on urozmaicony, że będzie tutaj co robić. Na pewno nie będziemy się nudzili, mam nadzieję.
Także co, nie przedłużamy, zaczynamy. Mam nadzieję, że zobaczycie jakieś fajne pstrągi.
I chyba zrobimy wszystko, żeby wam się podobało.
Zakupiłem sobie kołowrotek, na jednym z filmów też pokazywałem, Mikołaj podarował mi zarąbistą wędkę muchową. Ja się na tym nie znam, także musi mi to zmontować, pokazać co i jak. No i zaczynamy łowienie. Jaki piękny, ale kurde, ty złowiłeś, ale to tak...
To jest twój... Nie, nie, to jest twój pstrąg. <laughs> Uznajmy, że jest twój.
Jest mój pierwszy pstrąg.
Z, ma z maleńką podpowiedzią, ale uznajmy, że jest twój. To jest twój pierwszy potokowiec.
Jest pierwszy potokowiec, coś pięknego. Trochę z pomocą, następny będzie już na pewno.
Pierwszy potokowiec Seweryna, pstrąg potokowy z rzeki Brennicy.
Dobra. Ale piękny.
Wziął na y, mokrą muchę z wodospadu, centralnie wyskoczył spod, spod takiego podmycia pod wodospadem.
Tak, już go odpinamy i od razu wypuszczamy do wody.
Super. <laughs> Ale fajna rybka. I hop. Ale jak pójdzie. Eee, pięknie.
Coś pięknego, dzięki Mikołaj.
Spoko.
Tak. Weź go bez podbieraka, wiesz, bo tu będziesz miał łatwiej.
Jest, zobaczcie, jaki piękny pstrąg. Nakręć mi go tu, Mikołaj. No nie są to na razie duże sztuki, ale chodzi o to, żeby się nauczyć łowić na muchę.
Jest to taka rzeka szkoleniowa.
Piękny potokowiec.
Ale wybarwione są pięknie, wszystko dzikie ryby.
Jakie piękne ryby.
Pięknie.
Dobra, wypinamy go i leci do wody. I oczy...
W końcu któryś uderzy większy, bo jest, po prostu dominują takie, ale są większe, bo są nawet czterdziestki, tylko trzeba je wypracować.
Leci do wody.
Jest dobrze.
Ja jestem zachwycony.
Nauka nie idzie w las. Na razie go wymęcz. Daj mu się wyszaleć, wiesz, daj mu się wyskakać. To jest taka rzeka, że tu trzeba współpracować we dwóch czasami. Piękna ryba.
Nie no, coś pięknego. Zobaczcie, już to taki większy. Około trzydziestu centymetrów. Piękny pstrąg potokowy. Jakie kolorki, zobaczcie to. Nie chcę go za długo męczyć. Dobra.
Ale ładnie walczył. Wszedł od razu na głęboką wodę. Myśleliśmy, że jest jeszcze większy, ale to już, jak na tą rzekę, to to już jest bardzo ładna ryba.
Wydaje mi się. Piękny.
To piąteczka i do pracy dalej.
No i dobra, trafił się już dosyć ładny pstrąg. Zobaczcie na taką muszkę. Oczywiście zrobioną przez Mikołaja. No powiem wam szczerze, tak jak dobrze wiecie, w większości łowię na method feeder, karpiuję, ale no powoli zakochuję się w tym wędkarstwie muchowym. Jesteśmy w środku Brennej, zero ludzi, coś pięknego i łowimy sobie pstrągi. Mam nadzieję, że klepnie jakaś taka czterdziestka.
Jest na mokrą muszkę.
Takie, takie lepsze miejsce. Taka wąska rynna, głębsza. Właśnie jeden mi spadł. Uwaga, może być nawet nagrane branie. Zobaczymy. No, jest, muchy idą w wodzie, jest.
Jest.
Siedzi. Ty widziałeś, drugi mi doskoczył.
Mhm.
Drugi doskoczył.
Ładny.
Pstrąg numer trzynaście, ale na razie same takie. Ale nie martwimy się małymi, bo to jest taka rzeka szkoleniowa dzisiaj.
dwadzieścia centymetrów.
I takie pstrągi tutaj dominują. Trzeba je brać z dystansu. Można powiedzieć, one tam na końcu biorą, ale zbierają muchy, ale są strasznie płochliwe.
Fajny już, nie?
No taki jak na tą rzeczkę i na ten odcinek to już taki większy niż standard. Ryba numer czternaście. Pstrąg. Są bardzo płochliwe, ale przed chwilą mi wyszedł taki ponad trzy dychy już. No ale niestety nie, za, nie dał się zaciąć. Bardzo ładna rybka. Ale dzikie rybki, fajne, wybarwione.
Mhm.
Leci do wody. Kolejny piętnasty dzisiaj. Ale same takie. Na razie ciężko o większego, ale są fajne brania. Coś się dzieje.
Rzucamy.
Okej. I poszedł. Bardzo fajny. Bardzo, no fajny. Patelniaczek. Ale ładnie są ubarwione, co?
Mamy kolejnego ładnego pstrąga. No piękna zabawa, już naprawdę po kilkanaście złowiliśmy. Nie są to duże sztuki, ale do nauki muchy, ta brennica, coś pięknego. Zobaczcie. Pięknie ubarwiony pstrąg potokowy leci do wody.
No ja mam kolejnego.
Zmieniliśmy miejsce na środkowy odcinek rzeki Brennicy. Znacznie on tutaj przyjemniej wygląda niż górny, ze względu na to, że jest uregulowany, no niestety uregulowany, ale lepiej uregulowany, bo nie betonem, a kamieniami. W dziewięćdziesiątym szóstym roku to zrobili. Wcześniej to była rzeka tutaj dzika. Ja jeszcze łowiłem tutaj pstrągi, jak ona płynęła tak jak żmija, czyli zakola, boczne odnogi, dzika rzeka. Potrzebowali po prostu ten teren zaadoptować pod budowę domów. No, żeby kiedyś rzeka się o to nie upomniała. Natomiast jest y, sztucznie zwężona, nawet w normalny sposób, bo kamieniami i betonem, no ale y, nie jest to już taka rzeka, jak była kiedyś. Ale o co chodzi? Brennica to element łowiska specjalnego Mała Wisła. Y, wolno tutaj łowić y, tylko i wyłącznie metodą muchową przy użyciu haczyków bezzadziorowych na odcinku od jazów Brennej Bukowej do ujścia do Wisły. I to jest odcinek, gdzie łowimy tylko metodą muchową z, z, z użyciem haczyków bezzadziorowych na podstawie specjalnych zezwoleń, które wykupujemy obecnie najlepiej przez internet, bo tak sobie dzisiaj najłatwiej tak sobie dzisiaj wykupiliśmy.
Najłatwiej, najłatwiej, naprawdę.
Yy, nie wiem, podobno stacji benzynowych już się nie da, tak słyszałem. No na jednej byliśmy, nie było, nie wiem jak jest na innych. Nieważne. Yy, mieliśmy jechać na pstrągi na początku sezonu, ale z Sewerynem jak mieliśmy czas, to rzeki nie miały ochoty się z nami widzieć, bo była taka duża woda, że no nie było sensu łowić, dlatego tak naprawdę wybraliśmy się na te pstrągi potokowe już w pełni sezonu. Latają owady, latają jętki, latają chruściki i te ryby są bardzo aktywne. No dzisiaj złowiliśmy już około trzydziestu ryb tam na górnym odcinku, nawet jak nie więcej.
Spokojnie, spokojnie, naprawdę z trzydzieści pstrągów.
No ale wszystko taki wymiar około dwudziestocentymetrowy, tam Seweryn miał większego. Mi tam parę większych ryb się pokazało, ale żaden, żaden nie chciał zapozować do kamery. No ale będziemy dalej łowić, pracujemy. Mamy niestety na dole zawody, Grand Prix, jakieś tam puchar, nie wiem właśnie na zawodach, ja tam nie wiem, no jakieś tam zawody.
Polski, polski chyba nawet.
Nie wiem, czy to Grand Prix Polski, nieważne, jakieś tam zawody są. No i niestety, no Nie możemy tam łowić na dole, ale sobie tutaj znajdujemy miejsca wyżej. Yy, bardzo chciałem zjechać na dolny odcinek, bo go lubię, bardzo jest ciekawy, bardziej urozmaicony. Oprócz pstrągów są klenie, nawet lipienie są, są różne ryby. Na, oczywiście dominują pstrągi potokowe. No a tutaj yy, nastawiamy się dalej na pstrągi potokowe. Metoda sucha, mokra mucha. Yy, łowimy, no jak to spontanicznie, na spokojnie, na luzie, bez żadnej spiny.
Rekreacyjnie można powiedzieć, nie?
Rekreacyjnie, a brania są, ryby są, jest fajnie.
Także lecimy po rybki.
Dobra, lecimy pracować. W jednym z komentarzy na naszym filmie, jak łowiliśmy na jeziorze Nebesak, zapytali, ktoś zapytał, jaka wędka na początek. Nie będę tu robił jakiegoś wykładu długiego, bo to nie o to chodzi w, tutaj na, w naszym filmiku, ale postaram się pomóc jak najszybciej, a jak najskuteczniej. Słuchajcie, z wędkami muchowymi jest tak jak z wszystkimi wędkami do wszystkich metod. Ta wędka nie musi być jakaś specjalnie droga, ważne, żeby się nią dobrze łowiło. Trzeba pamiętać, że metoda muchowa jest metodą dynamiczną i temperamentną i dlatego też wędka muchowa musi nam naprawdę dobrze leżeć w dłoni. Ona nie musi być droga, jakaś z jakiejś bardzo górnej półki, żeby się nią dobrze łowiło. Jej parametry muszą być takie, jaki jest nasz temperament. Niektórzy wolą wędki sztywne, niektórzy wolą wędki paraboliczne, większe, pracujące na całej długości, niektórzy wolą pośrednie. I to są takie właśnie parametry, które najlepiej yy, obejrzeć te wędki i sprawdzić, która nam by najbardziej odpowiadała. Ja powiem tak, praktyka wykazała także moja, że najlepszą wędką muchową na początek, taką, która obsłuży nam wszystkie metody, będzie wędka w granicach dwa przecinek siedemdziesiąt pięć metra długości, czyli taka klasyczna dziewięciostopówka. Ta długość pozwala wygodnie łowić na suchą muchę, na mokrą muchę, na nimfę i na streamera. Okulary mi spadły. Pod, na trawę, nic się nie stało. Yy, znaczy te, taka optymalna długość wędki. Generalnie wędki muchowe przedstawiają trzy parametry. Długość. Drugi parametr bardzo ważny to jest tak zwany klasa A F T M. To jest tak jakby moc wędki. Porównajmy to na przykład do federów. Wędki federowe to mamy yy, klasę wyrzutu federa, prawda? Tą ciężar wyrzutowy C W. To w muchówkach jest ta klasa A F T M. A F T M. Ona oznacza, jaka masa sznura ma być użyta do danej wędki. A ta klasa A F T M to jest dokładnie dwunastostopniowa skala, w której, którą określa się odpowiednią masę linek muchowych, od najlżejszych, takich najbardziej finezyjnych, delikatnych, do najcięższych, takich służących do takich bardziej topornych, muchowych metod. Duże ryby, łososie, ryby morskie, szczupaki, to ciężkie linki, ciężkie wędki, mocny, toporniejszy sprzęt. Pstrągi, lipienie, wiadomo, w delikatniejszą stronę to idzie.
Optymalna klasa A F T M wędki muchowej na początek, jeżeli ktoś jest początkującym, to jest moim zdaniem pięć sześć. Może być też cztery, ale cztery to trochę później. pięć sześć to jest taka optymalna klasa wędki, czyli tak, długość dwa siedemdziesiąt pięć, klasa A F T M pięć albo sześć. I trzeci parametr, bardzo ważny, akcja wędki muchowej. Akcja wędki muchowej to jest jakby stopień ugięcia. Są wędki szybkie, fast, bardzo szybkie, tak określane właśnie słowem fast. Wędki średnie, medium fast i wędki wolne, slow. Takie wędki, które pracują na całej długości. Jedni wolą właśnie miększe, jedni wolą sztywniejsze. To też zależy od indywidualnych upodobań wędkarza. Na początek polecam wędkę, która będzie miała parametry takie i takie, taką tak zwaną medium fast pośrednią. Taka wędka po prostu na początek będzie moim zdaniem optymalna. Ja nie lubię słowa uniwersalny w wędkarstwie, bo to co uniwersalne niekoniecznie jest dobre, ale ja też nie będę zachęcał, żeby ktoś kupował na początek pięć wędek muchowych, bo to jest bez sensu. Dlatego na start dwa siedemdziesiąt pięć metrów długość, może być troszkę dłuższa, tam te dwa do osiemdziesiąt albo krótsza troszkę dwa sześćdziesiąt, dwa sześćdziesiąt pięć, ale nie dwa pięćdziesiąt, ani nie dwa dziewięćdziesiąt. Nie, na początek nie. Trzymać się tej, praktyka wykazała, że te dwa siedemdziesiąt pięć to jest taka optymalna długość wędki muchowej, która po prostu obsłuży nam wszystkie sposoby muchowego łowienia i jest taka no najwygodniejsza. dwa siedemdziesiąt pięć długość, klasa A F T M pięć albo sześć i średnia klasa ugięcia, jakby ten kij taki średnio paraboliczny. Powinno być ok.
Nie. Pod samym murkiem.
Pod samym
To weź mi, Mikołaj, potem załóż też taką podobną.
taką samą ci założę suchą muszkę.
No. O, fajny. To już taki trzydziestak.
To już taki prawie trzydzieści. Pod sam pięknie ubarwiony. Zobacz, jaki powiem. To jest widać, że to jest dzika ryba. Już waleczny. Buźka i woda.
A, kolejny mały pstrążek, jeden z ostatnich. Jest już popołudnie, będziemy zwijać do domu. Ale kolejna piękna rybka jest. Na ten rok moim celem było złowienie pstrąga potokowego. Złowiłem ich kilkanaście. Bardzo fajnie.
Nad wodospadem się pokazał. Podałem mu, zaatakował błyskawicznie. Taki oto pstrąg potokowy. To już dzisiaj jest trzydziesta któraś ryba, ale nie, nie, nie liczę już ich, bo po prostu straciłem rachubę. Dobra, szybko go wypinam i leci do wody.
Mamy już popołudnie, powoli zwijamy się do domu. Naprawdę udany dzień. Udało się połowić, no nie wiem, Mikołaj, kilkadziesiąt pstrągów na pewno.
No na pewno, ja nie liczyłem, tak od dziesięciu straciłem rachubę, można powiedzieć. A potem już nie liczyłem.
Było ich sporo.
Do dziesięciu coś tam doliczyłem, ale potem już nie.
No, mi też kilka udało się złowić. Mikołaj złowił kilka większych. No nie były to jakieś torpedy czterdziesto-pięćdziesięciocentymetrowe, ale chodziło o naukę zacinania i tak dalej.
O to chodziło, takie luźne łowienie.
Także super łowienie. No i co? Mam nadzieję, że jeszcze jakiś wypadzik na muchę w tym roku będzie. To tyle. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba. No i żegnamy się z Wami. Siemano. Cześć.
Cześć!